Cześć, tu Karolina, witajcie na kanale Roomewolucje. Dziś przed Wami druga część metamorfozy naszego salonu. Tym razem zajmę się aranżacją strefy wypoczynku. Ta część naszego salonu była, delikatnie mówiąc, dość chaotyczna, wypełniona przypadkowymi meblami i niezbyt funkcjonalna. Jej charakterystycznym punktem jest granatowa ściana wraz z pomalowanymi na ten sam kolor szafkami. I jest to jedyny element, którego nie będę zmieniać. W poprzedniej części mogliście zobaczyć, jak odnawiam nasz stół, krzesła i stolik kawowy. Jeśli jeszcze nie widzieliście, to w prawym górnym rogu macie odnośnik do tego filmu. Cała metamorfoza potrwała kilka miesięcy, a jej najważniejszymi punktami były wymiana kanapy i odnowienie granatowych szafek. Wiedziałam, że chcę zostawić granatową ścianę. To jedyna rzecz w tym mieszkaniu, którą kocham niezmiennie od lat. Na początku tamtego roku, kiedy planowałam zmiany, określiłam paletę barw, która ma dominować w pomieszczeniu, ale która również pojawia się w całym mieszkaniu. Zrobiłam też moodboard, który owszem przedstawia bardzo ciepły i przytulny pokój, ale jednocześnie dość nijaki i zagracony. Kilka miesięcy i pomysłów później zrobiłam kolejny, który zdecydowanie lepiej oddaje moją wizję. Jasno, przytulnie i bardziej minimalistycznie. Zaczęłam od odnowienia szafek od starej meblościanki, które od lat służą nam za szafki RTV. Malowałam je już kilkukrotnie, ale najlepiej wyglądają pomalowane na kolor ściany. Problem w tym, że kiedy poprzednim razem je malowałam, źle przygotowałam powierzchnię. W skrócie, bardzo nie chciało mi się szlifować, przez co farba w końcu zaczęła się łuszczyć. Tym razem zrobię to dobrze.
When I think about the way we used to be, when I think about the things you took from me, I know that I am so much better, better off. When I look at what I've done now that we're apart, when I look at what I've won, I've come so far. I know I'm so much better off, and baby, you don't belong. I could feel it in my bones. There was something going on, that shade of doubt hanging around that old. 'Cause darling, there is nothing right when all you seem to do is lie. Those days are gone, I'm walking tall while you're alone. When I Think about the way we used to be. When I think about the things you took from me, I know that I am so much better, better off. When I look at what I've done, now that we're apart. When I look at what I've won, I've come so far. I know I'm so much better off, and baby, you don't belong. Your love was cold, heart made of stone. But I'm just fine, I'm gonna shine. I'm alright, alright, alright. I'm celebrating.
Kiedy szafki były już oczyszczone z łuszczącej się farby, a ich powierzchnia porządnie zmatowiona i umyta, zaczęłam malowanie. Maluję dokładnie tym samym, czym malowałam ścianę, czyli farbą lateksową Beckersa Kolor Kosmos. Malowanie mebli farbą do ścian brzmi jak czysta anarchia, ale jeśli nie macie pod ręką żadnej innej farby, np. akrylowej, to zapewniam Was, że dobre przygotowanie powierzchni i zabezpieczenie farby lakierem pozwoli przetrwać jej lata. Nie ryzykowałabym tylko w przypadku często używanych mebli jak biurka czy krzesła.
When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Oh, you and I, we got it. Oh, we don't need no more. Oh, even in the hard times, you and I can weather any storm. Before sleep.
Farba wyschła, więc pora na lakier. Ten, którego używam, to matowy lakier akrylowy. Nie jest tak twardy jak lakiery poliuretanowe, ale nie żółknie i nie ma aż tak silnego zapachu.
Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright.
You and I, we got it. We don't need no more. Even in the hard times, you and I can weather any storm.
Do moich świeżo pomalowanych szafek wymyśliłam sobie piękne, duże, okrągłe uchwyty. Okej, właściwie to zobaczyłam je na Pinterestie. Niestety nigdzie takich nie znalazłam, więc postanowiłam zrobić je sama. Kupiłam więc koła o średnicy 20 cm zrobione ze sklejki. Następnie na każdym kole narysowałam linię biegnącą dokładnie przez środek, a potem przy pomocy ostrego nożyka przecięłam je na pół i wszystko wyszlifowałam.
Feel like I was falling through the air. No one but myself to hold my hand. Standing in the shadows of what we have been. Sleeping with your back facing me. I know, I know, I know this isn't us. Baby, pull me closer, let's fall in love. Oh, I can feel my body move to every move you make. And I can feel the tension every time we're close. I know whatever happens, I will have you next to me. 'Cause tonight, tonight we have it all. 'Cause we're dancing as one.
Sklejkę przykleiłam do starych metalowych uchwytów. Nie byłam pewna, czy to rozwiązanie zda egzamin, ale pół roku później nadal się trzymają.
'Cause we're dancing as one. We've been in two places all at once. Wish that what we said would come undone. Feels like our minds have been turned off. Haven't seen each other for so long. I know, I know, I know this isn't us. Baby, pull me closer, let's fall in love. Oh, I can feel my body move to every move you make. And I can feel the tension.
Po wyschnięciu kleju przyszedł czas na malowanie. Pierwszym wyborem była biel. W mojej głowie wyglądało to świetnie, ale kiedy już zamontowałam uchwyty w szafkach, stwierdziłam, że to jednak nie to. Drugi wybór, czyli granat, był strzałem w dziesiątkę. Przy okazji odświeżyłam też zawiasy, które dostały nową warstwę farby do metalu.
'Cause we're dancing as one.
You and me are moving. Make sure we get through this. Let's just keep on dancing as one. You and me are moving. Make sure we get through this. Let's just keep on dancing as one.
Nasza nowa kanapa musiała spełnić kilka ważnych kryteriów. Miała być beżowa, nie za duża, rozkładana, dostępna od ręki i ktoś musiał wnieść ją nam na trzecie piętro. Ze względu na te dwa ostatnie punkty padło na IKEA, a tam na naszej drodze stanęła ona. Najbardziej klasyczna kanapa świata. Wygodna i w rozsądnej cenie.
Yeah. I'm gonna pack my bags up, walk out the door. I won't be back, you'll see me no more. No, no. You better leave me alone. I'm gonna miss you, but I'll be gone. For me, there ain't no other. But you just couldn't be bothered. You never knew what love is about.
Pora na clue programu, czyli granatową ścianę. Dla kontrastu postanowiłam zawiesić na niej plakaty w drewnianych ramach. Tak też zrobiłam, a po patrzeniu na nie przez kilka miesięcy stwierdziłam, że jednak nie o to mi chodziło. Lubię symetrię, ale na tej ścianie zupełnie mi nie pasowała.
You play me and you made me fall for you. It's sad but true. You're no good, still I'm loving you. But I made up my mind.
Ramki zastąpiłam więc dużym abstrakcyjnym obrazem, który wcześniej wisiał na przeciwległej ścianie. Obok natomiast powiesiłam dwie doniczki z pięknym epipremnum.
No, no. You better leave me alone. I miss you, but I'm sick and tired of loving you. I don't know why, just know that I do. Please leave me alone. I'm gonna miss you,
Jak wiecie, w salonie mamy zarówno strefę wypoczynkową, jak i jadalnianą. Wiem, brzmi szumnie jak na salon w bloku, ale to prawda, po prostu obydwie są małe. Do obu tych stref potrzebowałam dwóch takich samych dywanów. Przed zakupem postawiłam trzy warunki. Dywany muszą być tanie, dać się wyprać w pralce i fajnie jakby były dość neutralne kolorystycznie. Jak widzicie, misja zakończona sukcesem. Ci z Was, którzy oglądali poprzednią część, pewnie zastanawiają się teraz, gdzie jest nasz stary stolik kawowy i dlaczego stawiam przed kanapą te dwie zgrabne sztuki, skoro odnawiałam tamten przez pół poprzedniego odcinka. Niestety okazało się, że tamten stolik był za duży, więc musieliśmy wymienić go na coś mniejszego.
but I made up my mind.
I'm gonna pack my bags, I walk out the door. I won't be back, you'll see me no more, no, no. You better leave me alone. I miss you, but I'm sick and tired of loving you. I don't know why, just know that I do. Ooh, but please leave me alone. I'm gonna miss you, but I'll be gone. I sure will miss you when I am gone. I'm gonna miss you, but I'll be gone. I sure will miss you.
Przypomnijmy sobie, jak salon wyglądał wcześniej. Dzięki za oglądanie i za wszystkie Wasze komentarze, łapki i subskrypcje. Czekam na Wasze opinie i pytania pod tym filmem. A ze względu na to, że jest Was coraz więcej, filmy będą pojawiać się teraz bardziej systematycznie. Póki co, w każdy piątek o 19:00. Do zobaczenia za tydzień.